Serdecznie witam na kolejnym grzybobraniu. Moi drodzy, jest godzina 6:30 rano i zobaczcie, ja już dno koszyczka mam już tutaj, no nie wiem, no z 15-20 sztuk. Popadało wczoraj, także czegoś tu innego się spodziewać. No i jeszcze dobrze godziny 7 nie ma. Ja się kieruję dzisiaj głęboko w las. No i patrzcie, jakie tutaj już napotykam. Powiem wam szczerze, że ja już się nie będę powtarzać, ale powtórzę tu po raz kolejny, że ja tutaj lasy znam fantastycznie, bo praktycznie od małego, od malutkiego zbieram grzyby, odkąd tylko sięgam pamięcią. Oj, tu jakie zrośnięte. No popatrzcie na te, jak kapeluszami się fantastycznie zrosły. Oj, naprawdę ten deszcz wczoraj popadał. I tak sypnęło znowu. No a grzyby to są, no jak na załączonym obrazku. No i uwielbiam taką pogodę na zbieranie grzybów. Ja to lubię nawet i w deszcz zbierać. Patrzcie, tu jest kolejny. No on nie jest taki mały znowu, żeby go nie wziąć. No ale cały czas, zobaczcie, jest godzina 6:30, a ja już mam dobre dno koszyczka. No i to się tak kucnie, no takie to są małe, to nie będę brać. Ale te jak najbardziej. Im dalej w las, tym te grzybki są większe. Po prostu mniej ludzi się tak zapuszcza. Przeważnie tylko miejscowi. No jak lubię, jak przy takich gałązkach starych. Oj, jak go ciężko wyjąć. No chodź tutaj, gościu. Dobra, mam go. Ale popatrzcie, jak fajnie tutaj. Taki piękny. Używam lampy, bo jest szarówka w lesie. I by nie było tak tego widać. No patrzcie, jakie te grzybki są piękne dzisiaj. Zresztą kiedy nie są. No a spójrzcie tutaj, <laughs> dosłownie jak ten grzyb. Podejrzewam, że to próchno było w całości, tylko aż rozerwał siłą wybicia swojego parcia, że aż tak rozpołowił, że tak powiem, tą starą, starą gałązkę. Tu przykryjemy grzybnię. No, ale przejdę z wami, bo tam dalej również widzę jakiś ładny kapelusik. No patrzcie, jak to wygląda. Tylko taki, oj, ten ma taką chudą nóżkę, ale kapelusik ma przepiękny.
No a w koszyczku już bliżej połowy niż dna, a jest dopiero parę minut po siódmej. No i tylko spójrzcie, jak te grzybki rosną. No dosłownie tutaj w mchach to je lepiej widać. Ale jakie te kapelusze mają. Ten jaki cudowny. No ten to już w ogóle. Oj, jak go ciężko, naprawdę. Musiałem sporo siły użyć. No ale patrzcie, jaki on ma trzon. On ma trzon jak moja cała dłoń. Takie tu grzyby są po tym deszczu. No i już nieco się rozwidniło. Ale tu jaki sympatyczny. Ależ fajny grzybek. Oj, by mi poleciał. Cudowny. Dobra, ja go biorę, no zobaczcie, ile w koszyczku już jest. A jest jeszcze godzin 8 nie ma, jest no za 20, można powiedzieć 8. Dobra. No i można powiedzieć punkt 8, a ja koszyczek już mam pełniutki. Ale nie odpuszczam jeszcze mam tą <laughs> nieszczęsną reklamóweczkę w tej mojej śmiesznej torebeczce. Także jeszcze nie odpuszczam, jeszcze sobie pozbieram, bo mam zacny plan, wam powiem. Tylko przedstawię go zaraz. No i moi drodzy, ja wam tylko to pokażę, przejdźcie ze mną. Patrzcie, ja zameldowałem się, ależ cudownie jest dzisiaj w lesie. Zameldowałem się głęboko w lesie. Ja tylko przejdę, na razie ich nawet nie zrywam. A tutaj wam od razu dziękuję. No popatrzcie, tutaj od razu wam dziękuję tutaj z tego miejsca, że jesteście ze mną. Patrzcie tam z tyłu. Tam jest grzyb. Tu są grzyby. No popatrzcie, co tylko tu się dzieje. Co tu się dzieje. Ja na końcu, ja je tu wyzbieram wszystkie wokoło. I na końcu wam pokażę ich całą ilość. No po prostu tutaj jest grzyb za grzybem. Tu jest kolejny. Ja mówiłem, że jeszcze za to, że ze mną jesteście, się zrekompensuję. Patrzcie. Ja przechodzę dosłownie tutaj taki kawałeczek drogi. Także ja w niedzielę wypuszczę filmik, w którym będzie znowu taki śmieszny konkursik. No zobaczcie tego. Oj, oj. Dobra, ja się biorę za ich zrywanie, bo tutaj, no zobaczcie, ja przyszedłem dosłownie tutaj taki kawałeczek, a żeby nic nie pomijać.
Zrobię taki cichy konkursik znowu. Także trzy osoby znowu będą mogły, bo ja od dzisiaj to tylko i wyłącznie suszę te grzyby, bo są zdrowiutkie. Nie no, moi drodzy, muszę wam to pokazać, bo przecież to jest wręcz nieprawdopodobne. Zobaczcie, tutaj są, ale świetny widok. Opieńki, a tu między nimi, patrzcie, borowiki. No ale tutaj chodzę, to tam jest grzybek, patrzcie. Tu jest pod taką kłodą. Tu jest grzybek. Tutaj spójrzcie, ile grzybków. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, tam jest piąty. No uwierzcie, że ja chodzę tutaj. Tam jest grzybek. Tam z tyłu jest grzybek, tam. No powiem wam, że chodzę tutaj w kółko i cały czas koszę te grzyby. No tam dalej jakie widzę znowu. No powiem wam, że tutaj w miejscu, naprawdę tak w 10 metrach. No zobaczcie. Tu jak wybijają. Tu jaka dwójeczka kolejna. Dobra, ja się biorę <laughs> za ich zbieranie. Tam widzę, ojej, no powiem wam, że tu nie ma miejsca, żeby nie było grzyba. No to jest naprawdę strzał chyba tego sezonu. No patrzcie, tutaj mam koszyk, no dosłownie ja chodzę tutaj w takim kręgu 10 metrów i to jest dosłownie w miejscu. No patrzcie, ja tutaj odchylam taką gałązkę. No naprawdę to będzie chyba mój rekord życiowy dzisiaj w jednym miejscu. Patrzcie, dosłownie pyk, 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 wystrzelane jeden za drugim. No nieprawdopodobne, adrenalina mi bije jak nie wiem. Naprawdę dla grzybiarza to jest coś niesamowitego. Ależ się tutaj schowałem. Tu jest kolejny taki, aj takiego to już zostawię. No ale kolejne cztery. Oj, oj. No i co tu się dzieje? Patrzcie, ja tu zaszedłem po takiego. Tu są kolejne. Naprawdę ja jestem cały czas w jednym miejscu. No ale zobaczcie, co jeszcze tutaj znalazłem. No jeszcze różek mi się taki tutaj trafił, sobie leży. Jakiegoś młodego kozła. No nie już takiego młodego. Tu jakiś taki wypaczony. Ale to różek. No i kurczę, nie dość, że takie grzyby, to jeszcze rożek znalazłem. No naprawdę. Nie no, odebrało. Teraz to mi odebrało mowę. Ja je zaraz wszystkie tu wyzbieram. Ja naprawdę tutaj jestem tylko w takim kręgu dosłownie. Je wszystkie zbieram.
I wam pokażę całą ilość. No na pewno. No moim takim rekordem było chyba 86, ale to nie są, ja tu nie jestem jakimś rekordzistą czy coś. No tylko po prostu tak trafiały się po tym deszczu. Oczywiście teraz co szedłem, ale to, co tu się dzieje, ja sobie na razie bez obierania w reklamówkę zbieram. Tam już część mam przy koszyku. Koszyk mam tutaj za tymi gałązkami. Dobra, zaraz wam pokażę. Niech trochę ochłonę. No i moi drodzy, jestem już z powrotem. Musiałem sobie cupnąć i odpocząć chwilę. No słuchajcie, ja je skrupulatnie policzyłem. To są wszystkie te grzyby, które znalazłem. No po prostu tutaj w promieniu dosłownie 10 metrów kwadratowych. No uwierzcie mi na słowo. Słowo harcerza, którym oczywiście byłem w latach 90. Naprawdę tu nic nie finguję. No jest ich 81, ja je skrupulatnie policzyłem. No mój rekord to jest 86, ale uważam to za mój rekord życiowy pobity. Z tego względu, że zostawiałem te małe, także myślę, że z tymi małymi to setka by była. No naprawdę, jeszcze do tego ten różek, no coś pięknego. Ja już się <laughs> wracam do domu, nawet nie, no nie wiem co mówić, bo no sami widzicie, jaki to jest widok. <laughs> Nawet szczerze mówiąc, to ich nie przebieram, bo tamte, które wcześniej znajdowałem, okazywały się zdrowe. No ale to jest no coś nie do zastąpienia. Ale tutaj ta ilość to jest po prostu przytłaczająco, powalająca. No nie wiem nawet jak to określić. No mój rekord. Dobra, widzimy, no już nawet chyba nie podsumowuję tego. No i moi drodzy, tym widokiem pożegnam się dzisiaj z wami przepięknym. Powiem wam, że wracam do domu. Wiadomo, coś po drodze jeszcze znajdę. Na pewno, bo jestem głęboko w lesie. No i życzę w niedzielę wszystkim, którzy wezmą udział w tym konkursiku. Trzymam kciuki za każdą jedną osobę. A w przyszłości to naprawdę będę suszyć. Zamówiłem nawet drugą suszarę wczoraj, także mi przyjdzie. Będę suszyć te wszystkie grzybki. Jeśli ktoś będzie tam chciał, to na maila, który podałem w tym filmiku, może mi śmiało pisać. Ja na pewno odpiszę. Także trzymajcie się. No i jeszcze raz spójrzcie na ten widok. <laughs> No, ja tu nie mam słów jakichkolwiek. Dobra, trzymajcie się cieplutko. Żegnajcie, hej.
No i jeszcze tak szybciutko na wyjście wam pokażę tu jakiego na wyjściu dosłownie trafiłem taką baryłę. Ja już tam wychodzę. A tu zobaczcie, no mam reklamówę nabitą. Tu mam, o, tutaj to już jest. Widzicie, tam ludzie chodzą, już jest bliżej, no ale jak widać daleko, jak się zna las, to daleko warto. Ale jak widać tego takiego pięknego, tu również znalazłem. Dobra, trzymajcie się jeszcze raz. Żegnam was, hej.